Obiecywałam, że będą prezenty dla tych najmłodszych. Jest masa tych prezentów, a ze mną od mojej prawej strony Emilia i Marta. Witam Was bardzo serdecznie.
Cześć.
Ze sklepu E-zabawka, który mieści się w Kupcu Poznańskim na drugim piętrze.
Cześć.
Dziewczyny, powiedzcie mi, prawdziwy raj dla dzieci. Ja myślę, że gdybyśmy teraz tutaj do studia wpuściły dzieci, to od razu zaczęłyby się bawić tymi zabawkami.
O, na pewno, na pewno.
<laughs> Nie ma wątpliwości. Może zaczniemy od tych zabawek dla tych najmłodszych.
Dla najmłodszych.
Tak, co możemy im zaoferować?
Dla najmłodszych przede wszystkim tutaj mamy pokazane, uszykowane w sumie ze szwedzkiej firmy Teddy Companiet takie super kocyki, na przykład w kolorze niebieskim, różowym, ale jest ich naprawdę mnóstwo. Jest wiele kolorów, jest wiele, wiele serii, także to po prostu mięciutkie, są po prostu świetnie są zrobione i jako pieluszka, żeby po prostu dziecku się lepiej spało, także zostają one na długo.
Pokaż, jakie są w dotyku. O, mięciutkie, wspaniałe.
Później na przykład z tej samej serii mamy też takie pozytywki grające, gdzie za tyłeczek, można powiedzieć, za ogonek się pociąga i wtedy one wydają melodyjkę.
O, idealne na Boże Narodzenie.
Tak samo później większe maskotki, tak, tak, tak.
Dla takich pewnie większych, tak, dzieci troszkę większe maskotki. To są...
Chociaż one w sumie są polecane tutaj od samego urodzenia, bo są jak najbardziej bezpieczne, szczególnie to futerko. Także tutaj małemu dziecku nic się nie stanie, ewentualnie ten rozmiar może przerosnąć małe dziecko, ale ogólnie to wszystko jest jak najbardziej dla najmłodszych.
Czyli niemowlak również. <laughs> Super, bardzo fajnie. To tutaj w tym sektorze, że tak powiem, mamy tych najmłodszych niemowlaki. Przechodzimy troszeczkę dalej, do tych nieco starszych dzieci. Co wtedy? Które prezenty?
Wtedy na przykład zależy, dla chłopców są osobno fajne zabawki, tak samo jak dla dziewczynek.
No to zaczynamy oczywiście od dziewczynek. Dzisiaj trzy dziewczyny
<laughs> Wiadomo.
Oczywiście, same trzy
w
<laughs> Tak.
dziewczyny, także
studiu to dziewczynki. Widzę laleczki.
lalki, przede wszystkim lalki. My byśmy chcieli może też pokazać, zaprezentować lalki hiszpańskie.
Tak, ja chcę do ręki.
Okej, już ci podaję na przykład murzynka.
<laughs> O, super.
Murzynka z dzieckiem w pięknej sukience.
Za moich czasów takich lalek nie było.
<laughs>
Genialne laleczki.
W pięknej sukience, także
Od razu widzę mama i córeczka, tak?
tak, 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 tak. I są, naprawdę jest ich mnóstwo. Tak samo tutaj mamy na przykład już nie murzynkę, też w kolorowej, ładnej sukience z różowym sweterkiem, w czarnych włosach. I to są lalki, które są przeznaczone dla dzieci od drugiego roku życia. Także też super. Można oczywiście łóżeczko jakieś fajne dokupić później wózki, więc też myślę, że jest fajna opcja. Jeśli chodzi na Mikołaja, czy tam...
Śliczne są te laleczki, naprawdę.
Tak, i one są dodatkowo jeszcze produkowane w Hiszpanii i łącznie razem z ubrankami, także tutaj nie ma żadnej chińszczyzny.
Przepiękne. Czy ubranka potem jakoś można sobie dokupować, wymieniać?
Tak, tak. Tak, można.
Super, no to wtedy każda dziewczynka na pewno będzie oczarowana. Super. Mamy lalki. Co jeszcze znajduje się w naszej ofercie, jeśli chodzi o dziewczynki? Coś jeszcze dla nich mamy?
Znaczy się, my akurat mamy jeszcze pokazaną kolejkę. Tutaj może się przesunę kawałeczek. Tutaj jest kolejka drewniana właśnie z serii bardziej takiej dla dziewczynek. Wiadomo, jakieś różowe mosty, drzewka, jakieś takie różne fajne elementy. Te tory, można powiedzieć, kolejki są przeznaczone dla dzieci od 3 do 8 lat. Od niedawna mamy w sumie w naszej sprzedaży, ale są świetne, ponieważ łączą się z wszystkimi praktycznie drewnianymi zabawkami, torami, które są na przykład, można kupić w Ikei i w innych różnych takich sklepach, więc to jest naprawdę wszystko do łączenia razem.
Czyli możemy sobie tak kolekcjonować po kolei.
Jak najbardziej. Później można też dokupić oczywiście same tory, tutaj od razu może pokażę. I tak samo kolejki. Także jest tego mnóstwo, więc też jak najbardziej polecam.
Świetnie, czyli tutaj już do trochę starszych dzieci, jak mówiłaś, tak? W jakim wieku? Od 3 do 8, dobra.
Od 3 do 8.
Super, czyli tutaj od 3 do 8 i można powiedzieć, że pewnie bardziej dla chłopców, czy nie?
Znaczy się, to jest różnie, powiem tak, bo zarówno dziewczynki czasem lubią się bardziej bawić samochodami, jak i chłopcy lalkami, także to jest różnie naprawdę.
To prawda. Ja widzę znaną bardzo, czy to jest Tom? Nie, to nie będzie Tom.
To akurat nie jest Tomek,
Nie, to nie jest Tomek.
A już chciałam pokazać, że znam te zabaweczki.
ale też akurat <laughs> niebieski kolor, także
<laughs> Super, dobra, mamy to. Przechodzimy tutaj, co? Może zobaczymy, co to takiego.
to już typowo dla starszych chłopców w wieku od 8 lat. I tutaj mamy...
Konstruowanie, tak? Samemu składanie?
Tak, właśnie. Przede wszystkim wszystkie elementy są w środku zawarte. Śrubokręty, później mamy do tego śrubki i wszystko po prostu razem skręcamy na różne sposoby. Oczywiście.
To już tata pewnie będzie musiał troszeczkę pomóc, prawda?
No tak,
Taka
zależy od
Zależy od wieku dziecka.
świetna zabawa dla i taty, i dla syna.
wieku i... Tak, to na pewno.
<laughs> Dokładnie.
Super. I tutaj mamy kolejny. To też z tej samej serii, tak?
Też ta sama seria, jest to firma iTech, właśnie produkują takie fajne, fajne metalowe rzeczy do skręcania już dla starszych, typowo dla starszych dzieci, które chcą na przykład poszerzać swoje umiejętności, więc naprawdę jest też fajna, fajna rzecz.
Super, super. Tutaj widzę, że jest część dla chłopców, tak?
Cześć dla chłopców, może Emilia teraz troszkę opowie.
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs>
Tak, tutaj mamy metalowe modele samochodów, ciągników, koparek, wszystkiego. Ogólnie wszystko jest bardzo dobrze odwzorowane, mamy różne skale, także to jest też wielka gratka dla kolekcjonerów. Tutaj mamy jeszcze model sterowany pilotem.
Czyli może nie tylko małe dzieci, ale tak naprawdę i
Tak.
I
starsi
Tak, to też
właśnie, nie tylko
chłopcy.
przede wszystkim.
dzieci, ale... <laughs>
<laughs>
<laughs> Super. I tu musimy pokazać ten taki największy.
Sterowany jeszcze pilotem dodatkowo.
O wow, to już jest naprawdę taki porządny prezent na gwiazdkę. My tu mamy dzisiaj panów na kanapie. Może nie będziemy ich pokazywać, ale widzę, że się uśmiechają. Coś dla was.
Jak najbardziej, no widzicie, naprawdę. Każdy mężczyzna się jednak skusi na taki drobiazg. No dobrze, co tam widzimy? Żyrafa?
Tam jest akurat żyrafa, to jest właśnie też z tej serii bardziej dla małych dzieci, ale super, na przykład się nadaje jako prezent gwiazdkowy. Jest to zarówno...
Nie jest to niebezpieczne.
Nie, nie.
Nie, nie, oczywiście, że nie. Jest takie w sumie dla troszkę starszych dzieci, które można już samemu posadzić, ale zarówno jest to bujaczek, jak i taki, można powiedzieć, pchacz na kółeczkach, więc zarówno można jechać i bujać się na nim.
Czyli powoli możemy się też uczyć chodzić, tak?
Jak najbardziej.
Odpychając się nóżkami.
W sumie można złapać się tak.
Równowagi przede wszystkim, tak. I jeszcze dodatkowo tutaj w tym jest pozytywka.
A.
Tak, tak, jak się naciśnie na uszko, to będzie grać.
Tak, jak się naciśnie na uszko, to jeszcze dodatkowo gra.
To jeszcze będzie niespodzianka, dobrze. Co tutaj mamy?
To jest coś podobnego, tak, dokładnie.
Bob budowniczy.
To jest coś podobnego do tej serii A-Tech, tylko że to jest Tayfok i tutaj mamy już coś dla małego budowlańca bardziej niż dla takiego mechanika.
Mhm. Mhm.
Tutaj mamy cegiełki, zaprawę, możemy budować różne kształty, albo to, co nam pokazują na instrukcji, albo możemy tu kupować same cegiełki, dachówki i to już zależy od kreatywności dziecka.
Mhm. Super, bardzo fajnie dziewczyny. Wobec tego zachęcamy do tego, żebyście odwiedzali, moi drodzy, sklep E-zabawka w Kupcu Poznańskim na drugim piętrze. Mam jeszcze do Was takie zapytanie, ponieważ teraz jest taki okres, zbliża się Boże Narodzenie. Myślę, że coraz więcej i mam, i dziadków przybywa właśnie do Waszego sklepu i wybierają jakieś prezenty. Czy jest jakiś taki prezent, który jest hitem po prostu i wszyscy chcą go teraz mieć?
W sumie my akurat w swoim sklepie tak naprawdę nie próbujemy promować jakichś takich super hitów. My jesteśmy raczej sklepem też troszkę alternatywnym, gdzie chcemy pokazać dużo różnych marek, dużo różnych rzeczy, które są też niespotykane na rynku. Także jest dużo wyboru, naprawdę rodzice kuszą się na różne rzeczy, tak samo jak i dziadkowie. Oczywiście wiadomo, że dzieci mają swoje jakieś takie super typy, czy tam bohaterów z kreskówek, czy z jakichś bajek, ale wiadomo, że jest po prostu teraz wiadomo, że Mikołajki, gwiazdka, jest to na pewno lepszy, gorący okres, dokładnie.
Mhm. Gorący okres. Mhm. Z tych wszystkich zabawek, które dzisiaj tutaj widzimy, którą byście poleciły? Która by była na miejscu pierwszym?
To zależy, bo tak jak widać, wszystkie zabawki są na odpowiedni przedział wiekowy, także
Dobrane również do płci dziecka. Mhm.
<laughs> Tak, tak.
starałyśmy się też pokazać właśnie te zabawki, które teraz są naprawdę na topie i które są fajne i na które na pewno warto zwrócić uwagę, robiąc prezenty gwiazdkowe, także zachęcamy do zakupu pokazanych przez nas zabawek i laleczki hiszpańskie i wszystkie inne produkty.
Dobrze. Czyli serdecznie zapraszamy i moje drogie dziewczynki, byłyście dzisiaj bardzo grzeczne. Dzisiaj mój każdy gość dostaje prezent. Losujemy wobec tego, proszę.
Co to będzie tym razem? Jaka jestem dobra dla moich gości.
O, Mikołajek. <laughs>
<laughs> Mikołaj, a tu?
O,
O, jakaś dobra kawunia, no dobrze.
super, dziękujemy bardzo.
Pięknie. Moi drodzy, wobec tego już teraz w imieniu Laury serdecznie zapraszam na raport, czyli wiadomości prosto z Poznania, a tuż po raporcie kolejny gość, Oskar Ganowski, przedstawiciel marki Bea Beleza. Do zobaczenia.